Nikt na początku roku nie spodziewał się, co nas spotka. Pierwsze odwołanie AMP-u w narciarstwie było szokiem dla wszystkich. Duża impreza, wszyscy już w biegach, w blokach startowych. Nie wiedzieliśmy, co będzie. Potem czekanie na to, co będzie, czy będzie można. Na szczęście te wszystkie obostrzenia zaczęły troszeczkę spowalniać się, w sensie rozluźniać. No i chyba wtedy wykorzystaliśmy, to był ten moment, kiedy udało nam się wykorzystać nasze 5 minut. Nie było łatwo, bo poza samymi zawodnikami, którzy byli gotowi do tego, żeby startować, żeby w końcu się realizować, musieliśmy przekonać trochę struktur uczelnianych, państwowych, wszelakich, żeby wykorzystać ten potencjał. Na szczęście się udało. Myślę, że tu siłą AZS-u okazała się nasza struktura, zaplecze, ludzie przygotowani, chętni, spragnieni. No i tylko pozwoliliśmy im działać, udało się. Myślę, że AZS to przede wszystkim relacje między ludźmi, między wszystkimi ludźmi, tymi dziećmi, studentami, wykładowcami, trenerami. To tego nikt nam nie zastąpi. Niestety musieliśmy w taką formę wejść. Dużo lepiej i dużo bardziej chcielibyśmy się spotkać, rzeczywiście, porozmawiać, wymienić emocje, poglądy, pobawić się, bo to chyba to jest ta atmosfera, zabawa, sport w AZS-ie jest bardzo kluczowa.